Są takie sprawy, od których dosłownie jeży się włos na głowie. I to jest zdecydowanie jedna z tych spraw. Zanim Rhoda Derry wylądowała w psychiatryku i wydrapała sobie oczy, wyglądała tak. I jak widzicie, była to przepiękna kobieta z pięknymi, długimi włosami. Rhoda urodziła się 10 października 1842 roku. Wraz z siedmiorgiem rodzeństwa i rodzicami mieszkali w domu w Indianie. Rodzina Rhody w tamtych czasach była uważana za naprawdę zamożną rodzinę. Na swoje nieszczęście dziewczyna zakochała się w synie sąsiadów. Charles, bo tak nazywał się wybranek, wraz z ojcem byli rolnikami i uprawiali ziemię. Rhoda zakochała się w Charlesie bez opamiętania, niestety rodzice chłopaka byli przeciwko temu związkowi. Przyczyną tego wszystkiego miała być plotka na temat rodziny Rhody, która mówiła, że rodzina uprawia czarnoksięstwo, czarną magię, że kiedyś w rodzinie Rhody była wiedźma. Matka Charlesa nie chciała dopuścić do ślubu i znienawidziła Rhodę. Była przekonana, że Rhoda też jest wiedźmą. Doszło już do takiej sytuacji, że matka Charlesa powiedziała Rhodzie, że jeżeli dojdzie do tego ślubu, to ona ją przeklnie. Niedługo po tym wszystkim Rhoda miała zacząć czuć się dziwnie, tak jakby ktoś ją popychał i widziała też dziwne postacie. Dziewczyna stała się też bardzo agresywna i wybuchowa. Niestety jej rodzina zdecydowała się na oddanie jej do zakładu psychiatrycznego. W zakładzie psychiatrycznym natomiast stwierdzili, że dziewczyna jest nieuleczalna i z powrotem odesłali ją do rodziców. Rodzice Rhody zdecydowali się oddać dziewczynę do kolejnego zakładu psychiatrycznego. Niestety był znany z tego, że nie dba o swoich pacjentów. Dziewczyna była na skraju jakiegoś załamania i szaleństwa, bo sama wydrapała sobie oczy i wybiła zęby. Stała się jeszcze bardziej agresywna nie tylko wobec innych, ale też wobec siebie. Wybuchy i agresja spowodowały to, że była ona zamykana w tej klatce. To była taka drewniana klatka, w której dziewczyna musiała leżeć i leżała tam godzinami i dniami. Idąc tutaj i obracając się, dziewczyna była cała posiniaczona, obolała. Chyba nie muszę mówić też, gdzie załatwiała swoje sprawy i potrzeby. Musiała tam leżeć razem ze szczurami i myszami. Przez to, że Rhoda głównie leżała w tej skrzyni, szybko straciła też możliwość chodzenia, ponieważ osłabiły się jej mięśnie w nogach. Czołgała się, żeby się przemieszczać. Śmierć Rhody jest bardzo zagadkowa i tak naprawdę nie do końca wiadomo, co się stało. W jednym z artykułów można natomiast znaleźć informację, że w 1906 Rhoda miała dostać jakiegoś ataku epilepsji. Dziewczyna ponownie miała wybuchnąć mega agresją wobec personelu, który miał już jej serdecznie dosyć. Ten oto personel miał poderżnąć jej gardło. Kilka lat później pielęgniarki miały przyznać się do jej zabicia. Wersja mówi natomiast o tym, że Rhoda znalazła nowego lekarza, który zaangażował się w jej leczenie. Miała też żyć w lepszych warunkach. Ci, którzy odwiedzają grób Rhody, twierdzą, że czują przy nim dziwne szarpanie za nogi. Więc jest takie prawdopodobieństwo, że Rhoda wciąż tam jest.